Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was smażone ziemniaki na patelni. Tak jak widzicie, mamy około czterysta gram ziemniaków, sól, pieprz, oliwa z oliwek do smażenia. No i jeszcze my dodamy do nich paprykę słodką w proszku. Także zapraszam do dalszej części filmu, jak to będziemy przygotowywać. I tu Hania postanowiła je kroić właśnie w ten sposób, tak jak widzicie. Na pół, a później na takie mniejsze kawałki. Także w ten sposób. Połowa i takie mniejsze. Zapraszamy do dalszej części filmu. A oto nasze pokrojone ziemniaki. Yy, za chwilę przystąpimy do rozgrzania yy, patelni i zapraszamy do dalszej części yy, filmu. Jak widzicie, nasza patelnia już fajnie nam się rozgrzała tutaj. Teraz Hania wkłada nasze ziemniaczki, no i będziemy to smażyć, także będziemy Wam na bieżąco pokazywać etapy tutaj smażenia. Także zapraszam do dalszej części filmu. Nasze ziemniaki już są, jak widzicie, prawie gotowe. Teraz Hania właśnie dosypuje troszeczkę soli do smaku, no i y, papryki słodkiej, czerwonej w proszku. Także postanowiliśmy w ten sposób je przygotować i chwilę jeszcze je podsmażymy i będziemy wykładać na talerz. Także zapraszamy do dalszej y, części filmu. Tutaj jeszcze Hania pokaże, że miesza to fajnie.
Jeszcze chwilę zostało.
Jeszcze chwilkę i będą, będą już gotowe. Także zapraszamy do dalszej części filmu. A oto nasze gotowe smażone ziemniaki na patelni. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się ten nasz pomysł na przygotowanie w ten sposób sobie yy, ziemniaków. Także życzymy Wam smacznego.
Smacznego.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Zapraszamy do następnych filmów na naszym kanale.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.